Nazywam się Filip Kozieradzki i zapraszam do obejrzenia materiału poświęconego nowej galerii online. Jest to rodzaj łącznika między artystą a klientem, dlatego jeśli jesteś artystą, zapraszam do współpracy, do propozycji swoich prac. Można je przesłać czy mailowo, czy poprzez social media. Natomiast jeśli jest Pani lub Pan zainteresowana zakupem prac, obrazów młodych artystów, zapraszam na stronę. Tam w zakładce Kupuję można zobaczyć aktualnie wystawione prace. Są to moje prace, jak również artystów, z którymi współpracuję. Jeśli chodzi o wartość tych prac, no to w czasie ona będzie rosła, ponieważ im artysta ma większy dorobek, im jest bardziej rozpoznawalny, tym wartość obrazów przechowuje wartość lub rośnie. I tutaj zapraszam do drugiej części nagrania, w której omówię zalety inwestowania i przechowywania wartości w dziełach sztuki. Zapraszam serdecznie do obejrzenia.